Witajcie w kolejnym odcinku serii Jak filmować. W tej serii pokazuję Wam, jak ja to robię, jak filmuję, jak sprawiam, by moje filmy były naprawdę ciekawe wizualnie, by klient potencjalny był zadowolony oraz przede wszystkim, żebym ja z mojej pracy był zadowolony w 100%. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem oświetlenia, także pokażę Wam, jak ja to robię, czego ja używam, jakich źródeł światła oraz udowodnię, że nie zawsze trzeba nakierować wszystkie lampy wprost na obiekt, który nagrywamy, bo to nie ma sensu. Czasem drobne smaczki budują cały efekt, całe piękno naszego wideo. A więc zapraszam do kolejnego odcinka Jak filmować. Pierwszą bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o oświetlenie, jest miejsce, gdzie będziemy nagrywać nasz film. Nie każdy dysponuje... O, widzicie? Teraz zmieniło się światło. Jestem pewny, że będzie to widać na filmie, który właśnie nagrywam. Kontynuując myśl, jestem pewny, że nie każdy z nas, właściwie mniejszość, jak nie procent, dysponuje własnym studiem, gdzie może całkowicie wszystko przygotować pod nagrywanie. Większość z nas będzie to jednak robiła w swoich pokojach, bądź w przygotowanych pomieszczeniach w domu, bądź w mieszkaniu na ten właśnie cel. A więc pierwsza rzecz to dokładnie przygotować sobie właśnie to miejsce, by w żaden sposób ono nam nie przeszkadzało nagrywaniem filmów, ponieważ kiedy już ta fundamentalna rzecz, czyli to właśnie miejsce, lokum, gdzie nagrywamy, jest złe, no to wtedy już nic nie może się udać i już tego nie naprawimy. Ja do granic możliwości wykorzystuję mój pokój oraz to, no, czym mogę tutaj dysponować, czym mogę się zabawić, że tak powiem. Błędnie, niby błędnie nagrywam się pod światło, tak w kierunku okna. Te wszystkie moje recenzje mniej więcej idą w tę stronę, ponieważ no, tak mam ulokowany pokój, ale dzięki temu, że mam softboxy i inne źródła światła, mogę właśnie w ten sposób to robić. A okno, samo okno, dla mnie przynajmniej jest kolejnym, bodajże czwartym już źródłem światła, które też staram się wykorzystywać na swój plus. Tak więc pamiętajmy, fundamentalna zasada. Miejsce jest bardzo ważne, kiedy mówimy o świetle, ponieważ miejsce za ciemne, miejsce źle oświetlone już od początku będzie psuło nasze nagrania. Moim światłem głównym jest albo światło naturalne z okna właśnie z tej strony, ewentualnie dwa softboxy. Tutaj mam jeden, a za mną tu jest drugi. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego jest on skierowany w sufit. Ano dlatego właśnie, że nie zawsze każde źródło światła musi być skierowane wprost na rzecz, którą nagrywamy. Dobrze jest, kiedy chociaż jedno źródło światła odbija się od czegoś. Ja mam ten plus, że mam biały sufit i mogę światło z tego softboxa odbić od sufitu, by bardzo spłaszczone spadało właśnie na obiekt, który nagrywam, i Wam również polecam taką zasadę działania zabawy z softboxami.
Kolejnym źródłem światła jest ta oto lampka. Już ją kiedyś przedstawiałem Wam w jakimś filmie. Mam do niej dwie żarówki. Ta jest właśnie żarówka o świetle ciepłym, mam jeszcze żarówkę o świetle bardzo zimnym. I tak sobie tymi żarówkami żongluję. Oczywiście mogę sobie dokupić, nie wiem, czerwoną, zieloną, jaką tam tylko chcę żarówkę, ponieważ jest to taki standardowy montaż żarówek. I ta żarówka, to źródło światła służy mi do podkreślenia jakichś krawędzi, czy to mojej głowy na przykład, czy produktu. Pewnie zauważyliście kiedyś na moich filmach, kiedy stoję przy ściance, że z tyłu taka się troszkę poświata robi i jestem ładnie wyostrzony. To właśnie dzięki światłu, które tą właśnie lampkę ustawiam za sobą na takim stoliczku i ona rozświetla tył obrazu, dzięki czemu ja jestem bardzo wyraźny. I mniej więcej ta sama zasada działa w przypadku nagrywania produktu, ponieważ takim dodatkowym źródłem światła, najlepiej właśnie zupełnie innym odcieniem, kiedy softboxy mam bardzo jasne, bardzo takie, no stricte białe, a kiedy dołożę do nich światło ciepłe, prawie że żółte, no te krawędzie tego produktu ładnie się wyostrzają, robią się też refleksy, które no, na filmie wyglądają już naprawdę ciekawie. No i cały nasz film produktowy, całe nasze wideo staje się naprawdę bardzo atrakcyjne wizualnie. Do tak zwanego świetlnego tła naszej produkcji możemy użyć właśnie tego typu światło. Na przykład ewentualnie możemy użyć listwę LED z naszego komputera, bądź jeśli mamy w jakikolwiek inny sposób gdzieś zamontowaną w pokoju lub mamy luźną, to jeszcze lepiej. I sobie tą listwę gdzieś położymy. Ewentualnie proste, najzwyklejsze żarówki choinkowe. Najlepiej, żeby one były jednego koloru, na przykład białe. Wtedy połóżmy je za obiektem, wyostrzmy nasz obiekt, czy to, co chcemy po prostu nagrywać, przy małej przysłonie, przy niskiej przysłonie, na przykład f1.8, f2.0, i dzięki temu uzyskamy bardzo ciekawy efekt rozmycia tła, tak zwane bokeh właśnie, które uwielbiam. I wtedy, kiedy będziemy mieli w tle nasze takie tło świetlne, te żaróweczki wyjdą takie pięknie rozmazane, będą takimi punktami, które no, cały ten wyraz filmu, wyraz artystyczny filmu podniosą na zupełnie wyższy level i będziemy na pewno z tego bardzo zadowoleni. Oczywiście nie musi to być tylko i wyłącznie lampka, taka jak pokazałem, czy tylko i wyłącznie żaróweczki choinkowe i tak dalej, i tak dalej. Próbujcie, testujcie różne rozwiązania. Może to być na przykład światło z waszej klawiatury RGB, która pięknie się rozświetla i też ten efekt bokeh się ukaże, kiedy ta klawiatura gdzieś tam będzie z tyłu, ona będzie się rozświetlała, a nasz obiekt będzie wyostrzony właśnie przy tej małej przysłonie. Także no, trzeba eksperymentować. Na tym to polega.
Ostatnią bardzo ważną rzeczą przy świetle w filmowaniu jest samo ustawienie kamery. Pamiętajmy, by nie przepalić obrazu, by mądrze się ustawić. Jeśli światło wpada nam w obiektyw i robi flarę, której nie chcemy, zmieńmy pozycję. Tak znowu to samo przy to, co mówiłem poprzednio. Poszukajmy dobrego rozwiązania, poeksperymentujmy trochę. Ustawienie kamery, tak samo jak pierwszy punkt, czyli dobór miejsca, gdzie będziemy się nagrywać, jest szalenie ważny. I dlatego podaję te punkty jako pierwszy i ostatni, ponieważ nawet najlepsze światło nic nie zmieni, kiedy będziemy mieli złe miejsce do nagrywania oraz kiedy nasza kamera będzie stała w fatalnym miejscu i nagranie będzie kompletnie do niczego. Podam jeszcze taki pro tip, może go znacie, może nie, ale mniej więcej, jeśli chodzi na przykład o porę roku lato czy wiosnę, jest tak zwany, takie określenie złota godzina. To jest mniej więcej od godziny 17, tak, no maksymalnie do 19, chociaż może troszkę wcześniej. Wtedy słońce ma taki no, najciekawszy odcień, jest takie płaskie światełko, które dobrze oświetla naszą postać, czy obiekt, czy po prostu jest, no, to jest najlepsza godzina, by cokolwiek nagrywać. Słońce tak jak teraz nie przepala, ale też nie jest za ciemne. Także pamiętajcie o tej zasadzie złotej godziny, która jest szalenie ważna i bardzo często wykorzystywana przez profesjonalnych twórców wideo. Dzięki wielkie, że zostałeś do końca tego filmu. Mam nadzieję, że moje poradniki przydają Wam się na coś oraz są chociaż trochę ciekawe i pomogą Wam zmienić coś w Waszych filmach bądź w produkcjach, które macie zamiar tworzyć. Także zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, lub w dół, jeśli uważacie, że ten film był kompletnie nieprzydatny. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mówił Maciek Urban Nowak. Czołem!